Faceci też cierpią, proszę Państwa. Tak, cierpią, ale nic na ten temat nie mówią, ponieważ zaprzeczone macierzyństwo, które powoduje olbrzymi ból u kobiet, jest ukrywane, cóż dopiero u mężczyzn. Panowie żyją w takim społeczeństwie, które twierdzi, że chłopaki nie płaczą. W związku z czym nie należy pokazywać swojego bólu, swojego cierpienia, nie należy na ten temat mówić. To jest głęboko ukryte. Ale to niestety jest. Proszę Państwa, kiedyś przyszedł do mnie taki młody człowiek i wypłakiwał się, ponieważ jego dziewczyna stwierdziła, że prawo należy do niej, że to ona dokonuje wyboru, niech on jej się tu nie wtrąca, ona nie chce tego dziecka, ona dokona aborcji. I on po prostu czuł się podcięty, tak bardzo podcięty, że nie wiedział, jak dalej ma funkcjonować. Próbował z nią rozmawiać, no ale to wywoływało presję, która była w skutkach jeszcze gorsza. Po prostu czuł się zabity jako mężczyzna. I w zasadzie to był bezbronny, bo został pozbawiony podstawowego prawa, prawa do ojcostwa. Do ojcostwa dziecka, które już zostało poczęte. I on o tym wiedział. Tak więc, proszę Państwa, to jest ta sytuacja, kiedy kobieta odmawia ojcostwa mężczyźnie, z którym była. Ale to w małżeństwach też się zdarza. I też znam takie przypadki. Ale wydawałoby się, że jeżeli mężczyzna zapłacił za aborcję, jeżeli nawet do niej namawiał, nakłaniał, wywierał presję, no to na pewno nie będzie żadnych problemów. To nie jest, proszę Państwa, prawda, ponieważ problemy i przemyślenia przychodzą z czasem. I po pewnym czasie odzywa się, bardzo często odzywa się sumienie, również u tych panów, którzy wydawałoby się, że mają poglądy proaborcyjne, takie dosyć hedonistyczne, wygodnickie i którzy uważają, że dziecko to byłby sam kłopot i skłaniają tą swoją dziewczynę, tą swoją kobietę, tą swoją żonę do tego, żeby je zabiła. No, ale to potem wraca. Wraca dlatego, że po pierwsze zostaje zniszczona więź i on zostaje w pewnym sensie sam. Ale w tej całej sytuacji, no to, co powiedział ten mężczyzna, którego tak właśnie pamiętam, że on po prostu przestał być mężczyzną. Ona zanegowała miłość, którą deklarowała cały czas. To dziecko jest owocem ich miłości. To dziecko jest jego dzieckiem. On nie ma do niego żadnych praw.
No ale proszę Państwa, to nie tylko jest kwestia no już ojcostwa, jakiegoś głębszego przemyślenia, ale to jest zanegowanie podstawowej męskości. Nasi panowie z reguły są dosyć drażliwi w tym temacie. No i w tym momencie on się przestaje czuć mężczyzną. A jakie są cechy mężczyzny, dojrzałego mężczyzny? No otóż przede wszystkim odpowiedzialność. No i chęć ochrony za tych najbliższych. To głęboko w instynkcie siedzi. I on jest pozbawiony tego. On nie ochronił swojego dziecka, nie ochronił swojej kobiety, nie ochronił swojego gniazda. I to z czasem wraca. No ale to też bardzo często niszczy właśnie więź między mężczyzną a kobietą, bo zniszczenie owocu ich miłości powoduje, że nie ma już dalej zaufania. Nie ma tego fundamentu miłości, no i dalszy kontakt jest praktycznie niemożliwy. Małżeństwa się rozpadają. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale na przykład prawosławie określa taką sytuację, kiedy kobieta zabiła dziecko w swoim łonie bez informowania mężczyzny za element trwale zrywający sakrament małżeństwa. W Kościele katolickim nie ma takich elementów, mogą być tylko jakieś sytuacje jeszcze przed zawarciem małżeństwa, które zawarte zostało nieważnie. Oni uważają, że jeżeli zostało podcięte to, co jest najważniejsze w małżeństwie i owoc tej miłości, to w tym momencie ten mężczyzna jest w zasadzie wolny, bo cała więź została zniszczona w zabitym dziecku. No, można to przemyśleć. Proszę Państwa, chłopaki nie płaczą. W związku z czym mężczyźni się starają na ten temat nie mówić, ukrywają to, kobiety to ukrywają. No to jest właśnie ten mechanizm zaprzeczenia, stłumienia, nie mówienia prawdy ani samemu sobie, ani innym, ale u mężczyzn to ma dodatkową motywację, no bo właśnie chłopaki nie płaczą. I proszę Państwa, w tym momencie człowiek, który bardzo potrzebuje terapii, potrzebuje rozmowy, potrzebuje życzliwości, on się zamyka w sobie i on to wszystko w sobie tłumi i w zasadzie no nawet nie wie, gdzie taką pomoc mógłby uzyskać, ponieważ o zespole aborcyjnym u mężczyzn praktycznie się nie mówi. Neguje się zespół poaborcyjny u kobiet i to profesjonaliści niektórzy go negują. Ale u mężczyzn? No nie, no przecież panowie są wolni, to ich w ogóle nie dotyczy. Ale oni są ojcami. I ich małżeństwo, ich kontakt, ich dziewczyna, ich dziecko niszczy właśnie tę relację, która była, jeżeli to dziecko zostaje zabite. No i proszę Państwa, to jest naprawdę cierpienie. I wielu z tych mężczyzn nie wie, co ze sobą zrobić. No w Ameryce są takie centra, które się tym zajęły. Mam takich przyjaciół, którzy tym się zajęli, którzy trochę starają się upowszechniać informacji na ten temat, ale to jest takie wołanie na puszczy, gdzie nikt nie słyszy.
Bardzo mało tej informacji jest, a u nas w Polsce no to może są tacy psychologowie, jest trochę takich, którzy się zajmują zespołem poaborcyjnym i z pewnością potrafiliby pomóc również naszym panom. Ale oni do nich nie przychodzą, bardzo rzadko i z innego powodu. No i proszę Państwa, ten ból taki stłumiony na siłę, wepchnięty do wewnątrz, z czasem wyłazi. I tak samo wyłaził kobiety, jak wyłaził u mężczyzny. No i w pewnym momencie no po prostu trudno to dalej tłumić. No więc ukrywać. Gdzieś to musi znaleźć ujście. U mężczyzny to najczęściej powoduje takie ataki niekontrolowanego gniewu. No bo to jest też całkiem zrozumiałe. On jest podcięty w tej swojej odpowiedzialności jako ojciec, jako mężczyzna. I on nagle ma pretensje do całego świata, że tak go potraktowano. No, a ataki gniewu potrafią owocować w bardzo nieprzyjemny sposób, po prostu przemocą i agresją. No i wtedy te małżeństwa się rozpadają z powodu agresji. No i oczywiście mówi się w sądzie czy gdzieś tam do znajomych, że tutaj pojawiła się taka agresja, ale o pierwszej przyczynie tej agresji się nie mówi. No nie pomaga się temu mężczyźnie, żeby on w jakiś sposób potrafił sobie z tym poradzić. No, a to zostaje. No ale trzeba stłumić, no trzeba stłumić ten ból. No i co robią ludzie, którzy nie potrafią sobie z tym poradzić? Sięgają po alkohol. Robią to tak samo kobiety, jak i mężczyźni. No ale mówi się o alkoholizmie, nie mówi się o przyczynach. To może być bardzo głęboka przyczyna, a potem następuje uzależnienie, ataki agresji, przemoc, rozwalone związki, samotność, no i w zasadzie depresja, no i straci się chęć do życia. To są bardzo poważne sprawy. No, mogą to być narkotyki, może to być taka uzależnienie od seksu. No bo w tym momencie żadnych trwałych więzi, broń Boże, bo one mogą się skończyć w ten sposób. No ale trzeba to stłumić, więc to jest też jeden ze sposobów i panowie wpadają w taką pułapkę seksu bez zobowiązań. No ale proszę Państwa, ta terapia jest naprawdę potrzebna. Ten brak zaufania niszczy człowieka. Zerwane więzi, my nie jesteśmy osobami, które są w stanie całkowicie żyć w samotności. Jesteśmy istotami absolutnie społecznymi. Więzi z najbliższymi, z tymi osobami, które otaczamy swoją opieką, które są nam bliskie, są niesłychanie ważne. One są ważne dla kobiety i są ważne dla mężczyzny, tylko trochę inaczej. No i właśnie ta odpowiedzialność mężczyzny za swoje gniazdo, za swoich bliskich, za tych najsłabszych, którzy są w rodzinie, to jest cecha ojcostwa. Jeżeli temu mężczyźnie nie pozwolono być ojcem, to on jest po prostu podcięty.
No i co można robić w tej sytuacji? No, dużo zależy właśnie od tego, czy on ma kogoś, z kim może porozmawiać, czy on otrzyma jakąś terapię, czy się nawróci. Bo bardzo często jest tak, że on ma świadomość, że on jest winien temu wszystkiemu, co się stało. I oczywiście może brnąć dalej i mówić, że wszystko okej, że on nic nie czuje, ale gdzieś tam to w nim siedzi. No i jeżeli się nawróci, no to w tym momencie mówi nigdy więcej i zaczyna zmieniać swoje życie, zaczyna próbować tworzyć więzi, ale czasami bywa, że sytuacje się powtarzają. No i wtedy również może się powtórzyć ta sama sytuacja. Proszę Państwa, ostatnio w Wielkiej Brytanii podano do sądu, znaczy złożono już akt oskarżenia, prokuratura złożyła akt oskarżenia, ponieważ władze jednego z miast stwierdziły, że wprowadzają taką strefę buforową, strefę ochronną przy placówce aborcyjnej, żeby tam nikt w żaden sposób nie wyrażał swoich poglądów, ani za, ani przeciw, to ma być strefa ciszy. No i przede wszystkim ustalono, że nie tylko nie wolno się przeżegnać, nie wolno się modlić głośno, czy samemu, czy w grupie, nie wolno czytać Pisma Świętego, nie wolno śpiewać, ale nie wolno też myśleć. Nie wolno nawet myśleć i modlić się w myślach. No ale skąd ktoś wie, co ja myślę? To jest ukryte, to jest głęboko moje, no to jest moje prawo, że ja myślę, cały czas ten proces myślowy trwa i mogę się zwrócić ku Panu Bogu w myślach. Wolno mnie jako człowiekowi, to jest moje prawo. Tymczasem oni tego zakazali. No i wrócił z wyprawy mężczyzna, no taki po 40 już, który jest weteranem wojennym. No krótko mówiąc, brał udział w różnych bitwach, wojskowy. I on miał taki zwyczaj, że jak przyjeżdżał do domu, do Anglii, to szedł w okolice placówki aborcyjnej, stawał plecami do niej, żeby, broń Boże, nie zakłócać prywatności osób, które tam coś robią. W żaden sposób nie ich nie atakował, po prostu stanął plecami do nich i po cichu się modlił. Stał i nic. No ale podeszły do niego służby miejskie i oficer zapytał go, co on tu robi. On powiedział, modlę się za swojego syna, który nie żyje. Oficer na niego popatrzy i mówi, rozumiem i rozumiem pana, ale ja mam odpowiednie wytyczne. Rada Miasta postanowiła, że nie wolno się modlić tutaj w żaden sposób, to jest strefa ochronna, więc ja muszę pana aresztować. No człowiek był niesamowicie zdziwiony, ale został aresztowany, zapłacił dosyć dużą grzywnę, a teraz, kilka dni temu, przekazano jego sprawę do sądu.
Proszę Państwa, on też daje świadectwo i mówi, że za pierwszym razem, kiedy był jeszcze w liceum, to po prostu kobieta, młoda dziewczyna, nie wiedziała, co zrobić. On też nie wiedział, co zrobić. Matka dziewczyny była za aborcją, no i oczywiście dziecko zginęło, nikt go o zdanie nie pytał. I on po prostu w tym wszystkim siedzi. No, czuje się winny. Czuje się winny. No, a za drugim razem, kiedy był z kobietą dłuższy okres czasu, proszę zwrócić uwagę, tam nie było małżeństwa, sakramentu małżeństwa, no ale ta kobieta powiedziała, ja nie chcę tego dziecka. No mówi, no ale daj mi je wychować. Nie, nie, to jest moje prawo. Pozbawiliśmy mężczyzn jako społeczeństwo prawa do ich ojcostwa, prawa do dziecka, a przecież dziecko ma w połowie mamę i w połowie tatę. No i teraz ten mężczyzna będzie sądzony za to, że się modlił po cichu, w myślach, przed placówką aborcyjną. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że cała obrona nie dotyczy tego, że on się modlił, tylko dotyczył tego, że on myślał. Bo nie wolno mu nie tylko się modlić, ale nie wolno mu się modlić w myślach, czyli w zasadzie jest zakazane myślenie w ściśle określonym miejscu. No to jest naruszenie praw człowieka. Do czego idziemy? W jaki sposób społeczeństwo się odnosi do tych, którzy cierpią? To jest mnóstwo pytań, bardzo aktualnych społecznie. Ale proszę Państwa, nie tylko kobiety cierpią na skutek śmierci dziecka poczętego, które jeszcze jest w okresie prenatalnym. Cierpią mężczyźni, ale cierpi też całe społeczeństwo. Ale o tym następnym razem. Do zobaczenia.